No siemaneczko widzowie. Dzisiaj robimy sobie powrót do tworzenia nowych hybryd. Wiem, dawno ich nie było, ale znowu powracam do tworzenia hybryd. No i dzisiaj weźmiemy się znowu za tego giganotozaura. Oczywiście zachęcam Was do zalajkowania i do zasubskrybowania tego kanału. I na start od razu możemy ściąć te nogi, ręce i głowę. Ogon to sobie zostawimy ze względu na to, że tu są te kolce, no i żeby tutaj te kolce dalej nam szły. I jeżeli chodzi o nogi, to weźmiemy sobie takie, ponieważ są całkiem podobne do takiego Indoraptora, a nasz będzie szybki, więc możemy tutaj mu przymocować. Może trochę za chude są te nogi, ale oczywiście <laughs> spokojnie, spokojnie, to tutaj większość to pewnie tak nie będzie się zgadzać. <laughs> No i tak jak mówiłem, nie będzie nic się pewnie zgadzać, bo ten kolor trochę, ale kto tam na to patrzy, spokojnie. No, także sobie damy tutaj tą głowę, ponieważ ma tutaj te fajne zębiszcza. Abracadabra. A no i żeby nasza hybryda była taka bardziej unikalna i taka bardziej straszna, to zamiast zwyczajnych rączek, takich nawet jak tutaj były te zielone, i no nie będziemy takich dawać, bo to są trochę za małe, to damy te głowy. No bo mam już dwa velociraptory, dlatego teraz możemy je sobie wykorzystać jako ręce. No i tak oto prezentuje się nasza hybryda. Oczywiście zalajkujcie, no bo słuchajcie, no oczywiście ta hybryda jest tak niesamowita. Zobaczcie, ona ma tutaj te ręce, nie? I teraz patrzcie, jak mamy jakiegoś dinozaura, w sumie nie mam żadnego przy sobie, o, mam takiego, jakieś zwłoki, no to teraz on jak będzie jadł, to zawsze może tym jeść, ale zawsze też może... <laughs> Nie wiem, jakie to głupie. No dobra, to może inny przykład. Chodzi o to, że jak walczy na przykład, to zawsze ręce dinozaurom są niepotrzebne, a tak to przynajmniej coś uszczypnie i zawsze jakoś się może uratować. A więc to jest na razie na tyle. I pamiętajcie, to jest dopiero powrót. Mam już wymyślonych kilka, także niedługo wejdą na kanał.